Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca i posłuchaj dziś tych słów. I wielu Samarytan z tego miasta uwierzyło weń dzięki świadectwu niewiasty, która mówiła: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. No w tej historii ta kobieta już straciła sens i cel w życiu. Prawdopodobnie była rozczarowana sobą, ludźmi, a może nawet i samym Bogiem. Pan Jezus, kiedy ją spotkał, w tym położeniu, jakim była, wciąż zaoferował ją napicie się źródła żywej wody, którą był On sam, po to, aby już więcej nie pragnęła w życiu. Pomyśl, że nie potępił jej za żaden z pięciu rozwodów, przez które przeszła, ani za życie na kocią łapę w szóstym związku. Oczywiście i nie pochwalił jej, bo nie było za co. Jednak tymczasem on, za, on a, e, użył ją. Pomyśl, dzięki jej świadectwu wielu Samarytan uwierzyło w Chrystusa, więc użył kobietę po pięciu rozwodach. E, jako pierwszą Samarytankę, pierwszą misjonarkę wysłaną z głoszeniem Ewangelii. Więc jeśli Pan Jezus nie potępił tej kobiety, ale użył ją na swoją chwałę, On również ciebie nie potępia i wciąż chce używać ciebie dla swojej chwały. I chce, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.